Siema, jestem Piterów i dzisiaj kolejna recenzja horrorów. Dzisiaj omówimy sobie Drogę bez powrotu. Zaczynając, yy, bardzo lubię ten horror, ale dobra. Na początku jest część pierwsza, yy, Droga bez powrotu, jeden yy, z dwa tysiące roku. Po tym yy, przychodzi yy, Droga bez powrotu dwa yy, z dwa tysiące siódmego roku. Po tym przychodzi Droga bez powrotu trzy, Zostawieni na śmierć. Zabiję cię to, czego nie widzisz. Bardzo fajny horror. Droga bez powrotu trzy, Zostawieni na śmierć z dwa tysiące dziewiątego roku. Droga bez powrotu, gdzie jest cztery? cztery. Czekajcie. Droga bez powrotu cztery, Krwawe początki. Po tym przychodzi... Czekajcie. Po tym przychodzi Droga bez powrotu pięć, Krwawe granice. O, po tym przychodzi Droga bez powrotu sześć, Hotel na uboczu oraz... No i mi się pomyliło, już nie ma więcej części, jest tylko sześć części tej Drogi bez powrotu. Horror o kanibalach, tak naprawdę na początku jest ich czterech, potem dopiero się powiększają. Kanibale dlatego, że jest to rodzina kazirodcza. Yy, yy, bardzo lubię ten horror, oglądałem wszystkie części kilka razy nawet. Bardzo przypadł mi do gustu. Oceniam ten horror dziesięć na dziesięć, bo jest... Nie, dziewięć i pół na dziesięć, bo trochę brakuje, ale naprawdę bardzo fajny horror. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!